Zespół powinien, jeżeli zaskoczy to nam wszystko i odrobina szczęścia nam dopisze, to powinniśmy być po prostu mocni.
1 marca na Stadionie Miejskim w Bielsku-Białej piłkarze TS Podbeskidzie wracają do ligowych zmagań. Przed pierwszym meczem odbyła się konferencja prasowa. Przedstawiony został nowy główny sponsor klubu. Na koszulkach Górali znajdzie się logo firmy Panattoni.
Udało się dojść do porozumienia i zostaliśmy głównym sponsorem klubu. Mamy nadzieję, że ten sponsoring i ta nasza współpraca będzie długa, bo my też również chcemy być w Bielsku obecni jak najdłużej, tylko będzie to możliwe. Cały czas budujemy. Aktualnie jesteśmy w trakcie budowy dużych hal magazynowych, może nie magazynowych, bardziej przemysłowych przy drodze ekspresowej. Cały czas zamierzamy inwestować, a jeżeli będziemy inwestowali, będziemy też obecni w Bielsku i prawdopodobnie w Podbeskidziu również.
Tego dnia oficjalnie zaprezentowano też dwóch nowych zawodników TS Podbeskidzie.
Ja się tutaj czuję, jakbym był dużo dłużej w zespole i dużo dłużej pracował ze sztabem, z kolegami. Znalibyśmy się przynajmniej jeden rok, a nie 3 tygodnie, więc tak jak wspomniałem wcześniej, tej aklimatyzacji praktycznie nie było i tak naprawdę wszedłem od razu do zespołu i czuję się w nim dobrze. Na boisku też wyglądało to bardzo pozytywnie, więc tak naprawdę liczę na to, że od pierwszego meczu w niedzielę już będziemy funkcjonować wszyscy jako jeden wielki zespół, który ma określony cel i chce do niego dążyć i spełniać marzenia, bo każdy z nas w tym zespole, nie tylko mówię o samych zawodnikach, ale tak naprawdę ludźmi, którzy są ponad nami, czyli sztabu i pracowników klubu, każdy ma marzenie takie, żebyśmy za 4 miesiące cieszyli się z awansu do Ekstraklasy.
Najważniejsze dla mnie było to, że gdzieś tam drużyna dobrze mnie przyjęła od samego początku i mogłem gdzieś tam spokojnie wchodzić w te obciążenia treningowe. I na pewno no gdzieś tam, mówię, zakładając, przychodząc tutaj do Bielska, nie wahałem się ani sekundy i gdzieś tam cieszę się z tego, że tutaj jestem i będziemy mogli walczyć o swój wymarzony cel.
Zmienia barwy, przechodzi z GKS Bełchatów do Podbeskidzia i teraz będzie strzelał bramki już dla Górali. Serdecznie witamy w drużynie.